Sensacje wieków, czyli historia prawdziwa. Był rok 480 przed naszą erą. W kierunku Grecji zmierzała ogromna armia perska, dowodzona przez Kserksesa I. Leonidas i jego wojsko szykowali się do odparcia ataku. Było ich 300.
301.
Nie licząc odstającego od reszty grupy wyglądem i zachowaniem Antoniusza Gejusza, spartańska armia składała się z rosłych, świetnie wyszkolonych żołnierzy.
I takich opalonych.
Leonidas zasadził się na Persów w wąwozie termopilskim. Istnieje przypuszczenie, że pomysł ten podsunął sam Antoniusz Gejusz, uznając ciasnotę wąwozu za jego wyjątkowy atrybut. 300 rosłych Spartan.
I jeden.
Próbowało różnych pozycji obronnych. Sugestie zgłaszał także Gejusz.
Weźmy ich, może tak i od tyłu zaatakujmy.
Jego propozycje nie spotkały się z aprobatą Leonidasa. Nocą niedoceniany Gejusz wymknął się z obozu, by spenetrować najbliższą okolicę w poszukiwaniu najeźdźcy.
Najeźdźca, najeźdźca!
Gejusz odnalazł Persów, a ci przyjęli go ciepło. Z wdzięczności zdradził Kserksesowi pozycję Leonidasa i kilka innych greckich pozycji. Nad ranem Antoniusz poprowadził Kserksesa w głąb termopilskiego wąwozu i pokazał tajne wejście. Od tyłu. Armia perska wyrżnęła Spartan w pień. Oprócz jednego, o którym historia wolałaby zapomnieć.